Są już errory, więc okej. Aplikację uruchomiłem u siebie lokalnie. Jest tutaj. Otwórz proszę tę stronę. Znajdź zdjęcie ciucha oraz modelki i przetestuj działanie. Czy to Comecik ogarnie, bo wymaga to ściągnięcia pliku, to już może trochę wykraczać poza jego możliwości, ale zobaczymy. Wszedł na aplikację, aplikacja, jak ta aplikacja? Jest po prostu, na razie tam nic nie wiadomo, czy działa, jak działa i tak dalej, i tak dalej. I szuka zdjęcia jakiegoś manekina, okej. Jak sobie poradzi ze ściągnięciem i wrzuceniem tych plików? To mnie interesuje. Bo jeżeli na przykład ta przeglądarka będzie umiała jeszcze operować na plikach, to jest coś ogromnego, bo to było problematyczne. Ale jeżeli będzie próbowała po prostu wkleić ścieżkę do strony, a tego aplikacja nie przyjmuje, no to będę musiał to zrobić ręcznie. W każdym razie testuję razem z wami. Mamy jakiegoś sobie ciuszka, jakąś modelkę. Ok, no próbuję pobrać. Ten element nie jest problematyczny, bo próbowanie pobrania to ok. O, właśnie. To jest mega zastanawiające. Kojarzycie te okna na przykład, jak macie wybierz folder, wybierz plik do otworzenia przez przeglądarkę i tak dalej, i tak dalej, nie? Dla nas to jest oczywiste, bo jest wyskakujące okienko, które trzeba naklikać. Dla programów, żeby naklikać to wyskoczone okienko, które nie jest częścią przeglądarki, tylko jakby już folderem,